Były metalowe kraty.
Und ich konnte da nicht rein.
I nie mogłem tam wejść.
Ich hab gesagt, warum kann ich da nicht rein?
I mówiłem, dlaczego nie mogę tam wejść?
Oh, wir müssen das hier zumachen, sonst klauen sie die Kerzen.
Mówią, musimy to tutaj zamknąć, dlatego że kradną świeczki.
<laughs> Ich sage, ihr habt eure Kirche.
On mówi, wy macie swój kościół.
Und die müssen euch, das sind alles Katholiken, die müssen euch beschützen, dass sie die heiligen Kerzen nicht klauen.
I musicie chronić się przed tym, aby nie ukradli wam świętych świeczek.
Ihr habt den Bruder André letzte Woche hier gehört.
Nie słyszeliście brata Andrzeja w zeszłym tygodniu tutaj.
4 Ärzte, deutsche Ärzte aus Polen,
Czterech niemieckich lekarzy
die sind in die Gemeinde gekommen.
przyszli do kościoła,
In die Gemeinde.
do zboru.
Wisst ihr warum?
Wiecie dlaczego?
Sie haben gesagt, wir wollen sehen, wo sowas passiert.
Chcemy widzieć, gdzie coś takiego się dzieje.
Diese 4 Ärzte hatten einen Patienten.
I wszyscy ci lekarze mieli jednego pacjenta.
Und den haben sie nach Hause geschickt zum Sterben.
Posłali go do domu, żeby umarł.
Keine Hoffnung.
Nie ma nadziei.
Es war kein Gläubiger
To nie był człowiek wierzący,
und er war ein Atheist.
był ateistą, ale musi umierać.
Aber jetzt muss der sterben. Man kann ohne Gott leben.
Można bez Boga żyć.
Kann man.
Można.
Ordentlich Schnaps, Piwo
Można pić wódkę, piwo, mieć pieniądze.
oder Pieniądze, Kobiety. Man kann ohne Gott leben, aber nicht sterben.
Można żyć bez Boga, ale nie umierać.
Und er wusste, ich muss jetzt sterben.
I on wiedział, że teraz muszę umrzeć.
Und so kam er in die Gemeinde zu André.
I przyszedł do zboru, do Andrzeja.
Ich muss sterben.
Powiedział, muszę umierać.
Ich habe Angst.
Boję się.
Und André hat ihn zum Herrn geführt.
A Andrzej doprowadził go do Jezusa.
Die Seele muss gerettet werden.
Bo dusza musi być zbawiona.
Und dann hat der André gesagt, aber weißt du, Gott kann dich auch heilen.
I Andrzej powiedział, a wiesz, Bóg może ci też uzdrowić.
Aber er war gar nicht gekommen für Heilung. Er wollte gerettet werden.
Ale on nie przyszedł po to, aby być uzdrowionym. On przyszedł po to, aby być zbawionym.
Und André hat für ihn gebetet.
I Andrzej się za niego modlił.
Und wisst ihr, was passiert ist?
I wiecie, co się stało?
Er ist nicht gestorben.
On nie umarł.
Die Zeit ging vorbei.
Czas, kiedy miał umrzeć, minął, ale żył cały czas.
Und er lebte immer noch. Und dann ist er zu den Ärzten gegangen.
I poszedł do tych lekarzy
Und die waren erstaunt, dass er lebte.
i oni byli zdziwieni, że on jeszcze żyje.
Und sie haben ihn untersucht.
I zbadali go na nowo.
Und er ist gesund.
Jest całkowicie zdrowy.
Ich habe diesen Mann gesehen.
I ja tego człowieka osobiście widziałem.
Der hat mitgeholfen, draußen die Wege zu pflastern. Wir haben dort einen Saal gebaut.
I on pomagał później na zewnątrz robić drogę.
Ja.
Und die Ärzte haben sich das angehört.
I oni to teraz słuchali.
Ich habe gesagt, ich war da und dort und die haben für mich gebetet.
On powiedział, ja byłem tam i tam, oni się o mnie modlili.
Und 4 Ärzte kamen in die Versammlung.
I 4 lekarzy przyszło na spotkanie.
Die haben gesagt, wir wollen das sehen, wo sowas passiert.
Powiedzieli, chcemy widzieć, gdzie coś takiego się dzieje.
Halleluja.
Halleluja.
Die einen zeigen das Gebäude.
Jedni pokazują budynek.
Guck mal, was für ein Tor.
Zobacz, jaka wieża.
Oh, guck mal, welche Bilder.
Zobacz, jakie obrazki.
Ja, ja, eure Bilder.
Wasze obrazki.
Guck mal, Mosaik.
Popatrzcie tą mozaikę.
Oh, die Teppiche.
Te dywany.
Oh, Maria, Josef
Maria, Józef
und der kleine, kleine Jesus.
i malutki Jezus.
Was wollen wir zeigen?
Co chcemy pokazać?
Was mich an diesem Text getroffen hat.
To, co mnie dotknęło w tym tekście,
Jesus ging weg vom Tempel.
to jest to, że Pan Jezus wyszedł ze świątyni.
Jesus ging weg vom Tempel.
Pan Jezus wyszedł ze świątyni.
Und der Tempel war ja wirklich ein Gebäude, der im Auftrag Gottes gebaut worden ist.
A świątynia naprawdę była budynkiem, który został zbudowany według Bożej woli.
Das hat nicht ein Architekt ausgedacht.
To nie wymyślił jakiś architekt
Und irgendein Spender hat Gold und Silber gegeben.
i ktoś dał srebro i złoto.
Schreibt meinen Namen dahin und
Wypiszcie tam moje imię
dann gebe ich ein paar Edelsteine,
i dam kilka drogich kamieni.
wie heute diese heiligen Plätze sind.
Jak dzisiaj te święte miejsca wyglądają.
Sondern Gott selber hat gesagt, baut dieses Haus so und so und so.
Ale Bóg sam powiedział, zbudujcie ten dom tak, tak i tak.
Und Gott hat gesagt, ich will dort wohnen.
I Bóg powiedział, ja tam chcę mieszkać.
Und Jesus verlässt den Platz.
Ale Pan Jezus opuszcza to miejsce.
Wie kann man den Tempel verlassen?
Jak można opuścić taką świątynię?
Schaut, das ist die Frage von Rettung und Nichtrettung.
I to jest pytanie o bycie zbawionym, czy nie bycie zbawionym.
Ich bin ein neugieriger Mensch, das sollt ihr wissen.
Ja jestem bardzo ciekawym człowiekiem.
Und besonders, wenn ich die Bibel lese,
A bardzo szczególnie wtedy, kiedy czytam Biblię.
bin ich besonders neugierig.
Jestem bardzo ciekawy.
Als ich hier gelesen habe und Jesus ging weg, hinaus vom Tempel, weg.
Kiedy tutaj czytałem, że Pan Jezus opuszczał świątynię i odchodził,
Nicht nur hinaus, sondern weg.
a nie tylko wyszedł ze świątyni, ale odchodził od niej.
Da habe ich gesagt, wo ist er wohl hingegangen?
I powiedziałem sobie, dokąd on w ogóle poszedł?
Oder? Wenn jemand weggeht, wo geht er hin?
Jeżeli ktoś odchodzi, to dokąd?
Wir haben das unseren Mitarbeitern mitgebracht, geschult.
My szkoliliśmy naszych pracowników,
Wenn wir Evangelisation hatten, wie gestern oder diese Tage,
kiedy robimy ewangelizację, tak jak wczoraj była, czy w tych dniach.
wenn einer aufstand und wegging,
Jeżeli ktoś wstaje i wychodzi,
war sofort Von uns hinterher.
Zawsze ktoś z naszych wychodził za nim i zapytał, dlaczego pan wychodzi?
Ich sag, warum gehen Sie weg? Hallo, den lasse ich doch nicht weglaufen.
Nie możemy ich po prostu tak pozwolić, żeby odeszli.
Oh, wenn Sie sagen, ich muss jetzt zur Arbeit oder so, okay, kommen Sie wieder.
Jeżeli ktoś powie, no muszę iść do pracy czy coś, to mówimy, zapraszamy znowu i tak dalej.
Oder, das gefällt mir nicht.
A nie podoba mi się tutaj.
Oder was er da gesagt hat, verstehe ich nicht.
To, co on mówi, nie rozumiem tego.
Okay, erkläre ich dir.
To ja ci to wyjaśnię.
Dann kommen Sie doch noch mal rein.
Niech pan wejdzie jeszcze raz do środka.
Ich lasse niemand weglaufen.
Ja nie pozwalam, aby ktokolwiek uciekał.
Hallo, das müsst ihr noch lernen.
Tego musimy się jeszcze nauczyć.
Ich lasse auch keinen rumlaufen.
Ja też nie pozwalam, aby ktokolwiek biegał i przeszkadzał.
Das ist alles die Aufgabe der Ordner. Das ist nicht mein Thema jetzt.
I to nie jest mój temat, to jest zadanie porządkowych.
Aber Jesus ging weg.
Ale Pan Jezus wychodził.
Und ich wollte wissen, woher er gegangen ist.
A ja chciałem wiedzieć, dokąd On poszedł.
Wer weiß von euch, wo er hingegangen ist?
Kto z was wie, dokąd On poszedł?
Weiß das jemand, wo er hingegangen ist?
Czy ktoś to wie?
Wer weiß?
Kto wie?
Keiner. Gut, dass ihr hier seid. Könnt ihr was lernen.
Dobrze, że przyszliśmy, możemy się czegoś nauczyć.
Seid ihr froh, dass ihr was lernen könnt?
Cieszycie się, że możecie się czegoś nauczyć?
Und ich will euch verraten, wo er hingegangen ist.
I ja chcę wam zdradzić, gdzie Pan Jezus poszedł.
Auf jeden Fall, vorher, bevor ich sage, wo er hingegangen ist,
Ale zanim powie, dokąd poszedł,
will ich euch erzählen, dass im Kapitel 21 erzählt wird,
chcę wam opowiedzieć, że w rozdziale 21 jest mowa,
dass Jesus in den Tempel gekommen ist.
że Pan Jezus wszedł do świątyni.
Aha, das ist ja viel wichtiger,
Być może to jest bardziej ważne, że On tam przyszedł.
dass er überhaupt gekommen ist. Und als Jesus gekommen ist in den Tempel,
Kiedy Pan Jezus przyszedł do tej świątyni,
oh Halleluja, Jesus kam in den Tempel.
alleluja, Pan Jezus przyszedł do świątyni.
Wer ist Jesus?
Kim jest Jezus?
Er ist Gott, Gottes Sohn.
On jest Bogiem, Bożym Synem.
Wo gehört Gott hin?
A gdzie Bóg, gdzie jest Boże miejsce?
Wo soll Gott sein?
Gdzie Bóg ma być?
Na, natürlich im Tempel.
Oczywiście w świątyni.
Wo ist er zu Hause?
Gdzie On jest w domu?
Eine Schulklasse hat einen Ausflug gemacht.
Pewna klasa szkolna robiła wycieczkę.
Und als sie nach Hause kamen, hat die Mutti gefragt, wo wart ihr?
Kiedy przyjechali do domu,
Was habt ihr alles gesehen?
mama pytała, gdzie byliście, co widzieliście?
Oh, hat der Junge gesagt, wir waren im Gotteshaus.
O, taki chłopczyk powiedział, byliśmy w Bożym domu.
Ihr kennt diesen Ausdruck, in der Kirche, wir waren im Gotteshaus.
Znacie to wyrażenie, Boży dom.
Ja. Oh, Gott wohnt aber schön.
O, ale Bóg wspaniale mieszka.
Ein großes Haus hat er.
Wielki dom.
Aber er war nicht da.
Ale go nie było.
Nur seine Frau, die hat sauber gemacht.
Tylko jego żona sprzątała.
Er war nicht da.
Jego nie było.
Die Frau hat